Hejka i witam Was w kolejnym reading vlogu na moim kanale. Dzisiaj chciałabym poczytać sobie trochę z Wami Geminy, czyli drugiej części Illuminae. To jest książka, którą ja wylosowałam sobie w tym T B R-ze na wrzesień i na październik. To jest jedna z tych książek, to jest taki trochę grubasek, ale strasznie przyjemny w odbiorze, bo mamy różne tutaj formy tekstu, mamy tutaj taki tekst normalny, jakieś takie, wiecie, bardzo różnorodnie tutaj jest w tej książce, więc czyta się to migiem. Aktualnie jestem na stronie dwieście dziesiątej z sześciuset trzydziestu jeden, więc idę jak burza i <laughs> powiem Wam szczerze, że jeżeli chodzi o początek tej książki, to dużo, jakby dużo mniej mi się podobało niż pierwsza część, bo jakoś tak troszeczkę ciężej było mi się w to wgryźć. No i fakt faktem, że musiałam sobie przypomnieć troszeczkę, co się działo w pierwszej części, bo czytałam ją bardzo dawno temu, więc to było takie trochę, no ciężkie po prostu dla mnie. Jak widzicie, czytam bez obwoluty, bo jest to mega ciężkie, <laughs> bo ta obwoluta się wyślizguje, dlatego mam ją tutaj tak. E, no i co? Aktualnie jak już jestem na tej dwudziestej, dwusetnej stronie, to o tak mniej więcej od dziewięćdziesiątej ja dzisiaj przysiadłam do tej książki i przeczytałam to na raz, bo mega się wkręciłam i bardzo nie chciałam się odrywać od tej pozycji, więc jestem ciekawa, jak to dalej się potoczy. Mam jeszcze troszeczkę czasu, żeby to, e, troszeczkę jeszcze posłuchać sobie, posłuchać, poczytać, zanim pójdę do pracy, więc prawdopodobnie tak to się dzisiaj jeszcze skończy. Oprócz tego słucham sobie audiobooka Olgi Rudnickiej książki Granat poproszę, coś takiego bodajże się nazywa. E, jako że jak widzieliście w poprzednich filmikach, ja mam bardzo dużą fazę teraz na komedie kryminalne, a jedna z Was pod ostatnim filmikiem mi to poleciła, to stwierdziłam, że sięgnę po tą autorkę, zobaczę, jak to wygląda, więc jak na razie chyba przesłuchałam tam około dwóch godzin. Bawię się dobrze, ale nie jest to jakoś takie mega fascynujące, jest to dłuższa książka niż te, które ja do tej pory słuchałam, bo ona ma w oryginale jakieś dwanaście godzin, a zwykle one mają około ośmiu. Więc no jest to trochę grubsza książka, więc też ciężej było mi się w nią wgryźć, bo z automatu jest trochę wolniejsza. Ale jak na razie mówię, dobrze się bawię, zobaczymy, jak będzie później, jak ją skończę, to Wam poopowiadam. Idę na nockę dzisiaj, więc zdecydowanie trochę książek jeszcze sobie posłucham, no bo podejrzewam, że jeszcze tak przez godzinkę tutaj będę słuchać w domu, więc dwie godziny mi zostaną na pracę i zacznę jakiegoś nowego audiobooka, jeszcze nie wiem jakiego, ale jakiegoś na pewno. A oprócz tego chciałam Wam pokazać książkę, którą dostałam, bo poprosiłam chłopaka, żeby mi kupił książkę, bo ja próbowałam ją kupić Od bardzo dawna i jakoś tak nie wychodziło mi, więc po prostu zapytałam jego, czy mi ją kupi, to wtedy będę ją miała i ja nie będę <laughs> musiała się odwlekać znowu z kupnem tej książki. I udało się, bo mi ją kupił, więc dziękuję bardzo, bo mam tutaj Battle Royale. To jest książka, której ja byłam bardzo ciekawa od oj, oj dawna. Odkąd ona tylko wyszła u nas i odkąd zaczęli ją chwalić wszyscy, to ja chciałam ją przeczytać, ale jakoś mi nie naszło. To jest dosyć droga książka, bo ona no oryginalnie kosztuje dziewięćdziesiąt złotych, więc... a w promocji jakieś pięćdziesiąt. To nadal jest bardzo dużo, jak na książkę, więc po prostu postanowiłam, że kupi mi ją ktoś inny. <laughs> Jak widać się udało, więc próbuję ją teraz otworzyć, a nie mam żadnych nożyczek ani nic takiego ze sobą, więc może mi się to uda, więc zobaczymy, jak to sobie wygląda. Bo ja nawet nigdy tej książki nie widziałam w środku, jak ona wygląda. Ja słyszałam o niej, o, bardzo dobre rzeczy i bardzo chciałam ją przeczytać, ale nigdy jakoś jej nie miałam w rękach i nigdy nie wiedziałam w sumie, jak ona dokładnie wygląda w środku, więc w końcu się mogę przeczy- prze- przekonać. Jak na razie to, co wiem, to że bardzo ładnie pachnie. Czemu ta naklejka jest na środku? Myślałam, że ta naklejka jest na folii, a ona jest na tym. Czy to jest ta jedna z naklejek, które odchodzą? Kij zostawia ślad. Nienawidzę takich naklejek. Dlaczego wy to robicie? Proszę was. Mm. Nie wiem, czy to widać. No, cały klej bym miała na tym. Więc na razie musi zostać. Fajne ma wytłoczenia. Postaram się ściągnąć jakąś tą naklejkę, żeby ona nie ten... O, ale czadowa. Śliczna. Więc e, tak. Dość ma duże literki. Zastanawiam się, co to są za te. A, myślałam, że coś tu będzie, a to po prostu czarna kartka. E, no dobra. A, dobra, z drugiej strony jest. <laughs> Okej. Także tak, na pewno będę czytać. W końcu mam ją, w końcu będę mogła przeczytać, bardzo mnie to cieszy. A teraz kończę już ten update. Ała! Bo trwa już pięć minut, a ja się miałam tylko przywitać. Więc tak, hejka, zapraszam Was na vloga. Idę się kurować, bo właśnie się walłam w czoło, więc życzę miłej zabawy, mam nadzieję, że ze mną zostaniecie i widzimy się później.
Siemka, mam dla Was parę update'ów. E, zacznijmy sobie może od życiowego update'u i e, pogratulowania mi inteligencji, ponieważ jest godzina dziesięć po piątej, a ja o godzinie szesnastej postanowiłam pojechać na zakupy, bo muszę zrobić jakiś taki szybki obiad, a nie miałam w domu kompletnie nic, więc <laughs> pojechałam na zakupy. Do sklepu, który jest oddalony ode mnie o pięć minut. I jak wracałam, to stałam w tak przeogromnym korku, że wracałam do domu chyba z czterdzieści minut, bo ta ulica ogólnie o tej godzinie jest tak zawalona, a ja w ogóle tego nie przemyślałam. I dopiero jak na nią wjechałam, jadąc do sklepu, zobaczyłam, że w drugą stronę ciągnie się po prostu sznureczek samochodów i stwierdziłam, że po, powodzenia sobie życzę z wracaniem do domu. Ech. Więc tak, ale na pocieszenie kupiłam sobie taką babeczkę z nadzieniem mango i papaja bodajże, więc sobie zaraz jej spróbujemy. Jakby co, to jest w Biedronce, więc em, próbujemy. Wygryzłam pół bubeczki. Wygryzłam pół babeczki i dopiero gdzieś tam zaczynam widzieć nadzienie, więc fajnie. Ale ogólnie jest dobra. Jest i ono. Dlatego <laughs> powiem wam szczerze, tego nadzienia to mogłoby być trochę więcej, no ale, ale jest dobre. Mam nadzieję, że nie słyszycie wiercenia, ale sąsiedzi robią sobie płot na ogródku. Ale tak, babeczkę polecam, jest dobra. Trochę słodka i tego nadzienia nie jest jakoś dużo, ale wydaje mi się, że to spoko, bo e, wtedy byłoby takie nie do przejedzenia. Ona jest dosyć sporych rozmiarów, więc lećmy już do update'u czytelniczego, bo udało mi się wczoraj skończyć na nocce tą książkę Granat Poproszę Olgi Rudnickiej, bodajże, jeżeli nie, to przepraszam. E, tak, to jest autorka, którą jedna z Was mi tutaj polecała w komentarzu, więc postanowiłam, że po nią sięgnę. I hmm, do końca nie jestem w stanie wyrazić Wam swojej opinii na temat tej książki. Mamy tam historię y, pisarki, której mąż informuje ją o tym, że y, poznał miłość swojego życia i postanawia się do niej wynieść. Zmienia miejsce pracy i jakby ucieka od rodziny, nie dając im znaku, gdzie jest, co się z nim dzieje, ani nic takiego. Mają oni dwójkę dzieci, więc e, z tego się wszystko zaczyna dziać. W pewnym momencie ktoś ginie i jak wiadomo, w takich <laughs> książkach takie rzeczy właśnie się dzieją. E, no i tutaj sobie podążamy za losami tej rodziny. I ogólnie to ja się bardzo dobrze bawiłam. E, było tam mnóstwo humoru, takiego, że faktycznie w, jakby ja się bardzo często śmiałam albo gdzieś tam uśmiechałam pod nosem. To jest tak przesycone ta książka, zdecydowanie, i wydaje mi się, że ona się bardziej tutaj skupia na tym elemencie komediowym niż e, kryminalnym i to taka jest dysproporcja całkiem dla mnie widoczna, ale e, nie przeszkadza mi to.
Mimo że ja lubię te kryminalne aspekty, tak mi to w ogóle nie przeszkadzało, miło mi się to, miło mi się tego słuchało, więc okej, możliwe, że sięgnę jeszcze po tę autorkę tak właśnie dla rozluźnienia gdzieś tam, albo, albo w pracy, jak właśnie nie będę, będę miała chwilę, żeby sobie posłuchać, to możliwe, że do tego sięgnę. A oprócz tego cały czas czytam sobie Geminę. Wow, taką prześwietloną Geminę sobie czytam. E, zaczęłam ją chyba wczoraj ogólnie, czyli przedwczoraj, ale przedwczoraj to ja przeczytałam trzydzieści stron. I już jestem na czterysta czterdziestej czterdziestej, czterysta czterdziestej stronie. I e, idzie mi to strasznie szybko, ale już dzisiaj chciałam to odłożyć na jakiś czas, bo nie mogłam się od niej oderwać, a mam też inne rzeczy do zrobienia i wiem, że jakbym nie zostawiła tej książki, to e, no, prawdopodobnie nie zrobiłabym nic innego. Więc porzuciłam ją na chwilę, ale wydaje mi się, że dzisiaj, maks jutro ją skończę i wtedy już przyjdę do Was z taką, e, z taką moją opinią już całkowitą, a tymczasem wracam do czytania i idę robić obiadek, więc e, widzimy się w kolejnym update'cie. Siemka! Przychodzę już z podsumowaniem tego vloga. Jak widzicie, dopiero się ogarniałam, więc wybaczcie mi to, ale tak, udało mi się przeczytać Geminę i powiem Wam szczerze, że bardzo dobrze się bawiłam, ale zanim przejdziemy do mojej szybkiej opinii, to może opowiem Wam, o czym jest ta książka, bo tego wcześniej chyba nie robiłam. Jak wiadomo, jest to kontynuacja Illuminae, ale to nie jest książka, która e, kontynuuje jakby losy tych samych bohaterów, bo poznajemy tutaj miejsce, do którego tamci bohaterowie zmierzają i poznajemy nowych właśnie ludzi, którzy na tym statku, skoku, jakkolwiek to się tam nazywa, mieszkają i główną naszą bohaterką jest Hana, której e, ilustrację możemy też tutaj podziwiać, bo ona prowadzi taki pamiętnik, który dostała od ojca.
I ona tam właśnie różne rzeczy sobie rysuje, różne rzeczy tam pokazuje. I to też jest takim e, dodatkiem też do tej książki. Hanna jest córką e, takiego generała, czy tam osoby odpowiedzialnej za tą stację i w pewnym momencie musi się ona zmierzyć, zarówno ona, jak i wiele innych bohaterów muszą się zmierzyć z tym, że ich życie jest zagrożone, ponieważ e, ten statek zostaje zaatakowany po to, żeby pozbyć się dowodów ataków z pierwszej części i żeby, wiecie, nikt się o tym nie dowiedział. No i oni muszą walczyć o życie, oni muszą się z tym wszystkim uporać. I powiem Wam szczerze, że mi się ta część chyba podobała nawet bardziej od tej pierwszej części, bo w pierwszej części mieliśmy głównie ataki, tak jakby, w sensie statek walczył ze statkiem i jakieś rzeczy działy się na pojedynczych statkach, a tutaj mamy bezpośrednio taką walkę wręcz, powiedzmy, między człowiekiem a człowiekiem. I to jest coś, co tylko i wyłącznie tej historii dodaje i sprawia, że ona jest zupełnie inna od tej pierwszej części. Mi się świetnie to czytało. Naprawdę bardzo dobrze spędziłam czas, bardzo fajnie się bawiłam. To było coś takiego, co było bardzo odświeżające w tym momencie dla mnie, bo dawno nie czytałam takiej historii. No a oprócz tego właśnie to, że ta książka jest tak różnorodnie pisana i że mamy tutaj różne formy i tekstu, i właśnie jakieś tam rysunkowe, to tylko i wyłącznie mi dodawało jakby takiej... To była taka gratka, powiedzmy, dla czytelnika, więc to jest jak najbardziej coś dobrego. Żałuję, że tego, że troszeczkę odwlekałam sięgnięcie po tą część, że ona dosyć długo leżała u mnie na półkach, a ja się nie zabrałam za nią, więc cieszę się, że wylosowałam ją sobie w tym T B R-ze, bo jest to naprawdę przyjemna historia, coś przy czym no ja nie mogłam się od tej książki oderwać i czasami się nawet zastanawiałam, co tam się dalej wydarzy, bo wierzcie mi, że jest tutaj parę momentów, w których ja miałam takie: co wy robicie? <laughs> Dlaczego? Dlaczego to się dzieje, co się dzieje? Co tu ma się później wydarzyć? Jak to się wszystko odkręci? I tak ja się tak zastanawiałam. I na koniec ta książka się tak skończyła, że ja już chcę kolejną część. Ja naprawdę chcę przeczytać tą kolejną część i nie wykluczam, nie wykluczam tego, że jeszcze we wrześniu ja skończę Illuminae i całą tą serię, bo kurczę, bardzo jestem ciekawa zakończenia tej serii. Bardzo jestem ciekawa, jak splotą się wszystkie te losy bohaterów, jak ta cała akcja się rozwinie, jak to wszystko się będzie działo. No po prostu nie mogę, e, nie mogę nic wymyślić, ale bardzo mnie to ciekawi, więc pewnie będę po to sięgać. Więc tak, to by było na tyle, jeżeli chodzi o tego vloga. Mam nadzieję, że dobrze się Wam go oglądało. Mam nadzieję, że dobrze się bawiliście i że będziecie ze mną w kolejnym reading vlogu, bo będziemy czytać fajną książkę. Już Wam to mówię, bo ja się nie mogę doczekać. Zaraz w sumie idę tego vloga zacząć i biorę się za książkę. Więc tak. Dziękuję już Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że dobrze się bawiliście. Zostawcie w komentarzach może książki, które aktualnie czytacie, albo swoją opinię na temat Illuminae, jeżeli czytaliście. I yy, tak, dziękuję już Wam bardzo za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmiku. Cześć!